Dzisiejszy dzień dla ewangelickiej społeczności jest dniem wyjątkowym, niepowtarzalnym, bowiem na europejskim szlaku reformacyjnym reformacjobus dotarł do Cieszyna, które stało się miastem reformacji. Przeżywaliśmy już wiele pięknych chwil właśnie wokół tego wydarzenia, a obecnie jesteśmy świadkami bezprecedensowego wydarzenia, spotkania trzech gremiów samorządowych na terenie naszego województwa śląskiego.
Jest to uczczenie 500 lat reformacji w województwie śląskim. Śląsk Cieszyński wywodzi się z wielowyznaniowości i jest to uczczenie tutaj ewangelików, którzy mieszkają na Śląsku Cieszyńskim.
Świętujemy rok reformacji, całe województwo świętuje. U nas tak się zdarzyło, że żyje najwięcej wyznawców ewangelickich. Tworzą tę społeczność, tworzą nasze województwo. To kawałek naprawdę porządnej części historii naszego regionu. Chcemy dzisiaj tym wydarzeniem uczcić to, co przez lata tu się działo dzięki ludziom z tego wyznania, ale którzy absolutnie wpisali się w historię naszego województwa.